Czas na pytanie warte za tysiąc złotych. Z jakiej serii gier pochodzą te oto postacie widoczne na zdjęciu? Zapewne większość odpowiadających i także fanów gier Nintendo odpowiedziałoby, że z serii Animal Crossing. Ta seria już od blisko dwudziestu lat cieszy się nieprzerwaną popularnością wśród najmłodszych oraz najstarszych, a klimat, jaki ta seria buduje, sprawia, że aż każda osoba bardzo chętnie by zbudowała swoje miasto oraz o nie dbała. Słowo budowanie nie jest przypadkowe, gdyż Animal Crossing to inaczej symulator życia osadzony w świecie zwierząt, gdzie głównym zadaniem gracza jest wybudowanie małego miasteczka od podstaw, dbanie o swoich mieszkańców jak najlepiej oraz zapewnienie im dobrobytu, tak by nie byli oni załamani. Sukces Animal Crossing spowodował, że w kolejnych dwóch dekadach zaczynało pojawiać się coraz więcej gier opartych o symulację prawdziwego życia oraz codziennych czynności wykonywanych przez człowieka. Dzięki takim grom na rynku gier nigdy nie brakuje jakiegoś typu robienia. Większość graczy wspomina miło Animal Crossing z konsoli GameCube, ale czy wiedzieliście o tym, że sama seria miała swój początek jeszcze za czasów Nintendo sześćdziesiąt cztery? Żeby rozwiać zapewne zaskoczenie, w tym odcinku przedstawię Ci, co to za tytuł. Zapraszam Cię serdecznie na kolejny odcinek N sześćdziesiąt cztery Po mojemu. No to czas przedstawić dokładnie w szczegółach, jak się nazywała gra, która zapoczątkowała serię tytułów o symulacji życia oraz słynnego Animala. Jak może się wydawać, tytuł gry wcale nie brzmiał oryginalnie do tego, co większość graczy zna, gdyż nazwa była lekko inna. Gra nazywała się oryginalnie Animal Forest lub w japońskiej wersji Dobutsu no Mori. Jest tutaj wspomniana japońska nazwa gry, ponieważ na samym początku była ona jedynie ekskluzywną grą wydaną tylko w Japonii, a stało się to dokładnie czternastego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Twórca tej serii, tak zwany Katsuya Eguchi, wyszedł z pomysłem stworzenia symulacyjnej gry opierającej się na rozwijaniu miasta z dwóch powodów. Pierwszym był fakt, że konsola N sześćdziesiąt cztery nie posiadała żadnego tytułu, który byłby na tyle rozwinięty pomysłowo oraz nie pozwalał graczowi na pełną różnorodność w tworzeniu nowych pomysłów dotyczących na przykład ulepszenia gracza, kontaktu stałego z drugim graczem lub komputerem oraz tylko. A drugim powodem było to, by była seria, która byłaby idealna dla każdej osoby w każdym wieku, która by spokojnie po powrocie do domu, nudnym dniu oraz nie tylko, mogła na spokojnie odpalić tą grę i cieszyć się wszystkimi możliwościami kreatywności i wyobraźni, które oferowała. Okazało się, że Animal Forest rewelacyjnie się przyjął w Japonii, przez co twórcy postanowili rozwinąć popularność poza granice Japonii. I tak oto od czternastego grudnia dwa tysiące pierwszego do dwudziestego czwartego września dwa tysiące czwartego roku tytuł lekko poprawiony graficznie i gameplayowo został wydany na konsolę GameCube, gdzie nazwa już została przemianowana na znane Animal Crossing.
Powód zmiany z Forest na Crossing był taki, że gdy Japonia znała już przydomek Forest i został okrzyknięty kultowym, to Eguchi pomyślał o tym, by angielska wersja miała swój własny przydomek, z którym również byliby kojarzeni i przez to, że gracz crossuje się z N P C, czyli przechodzi między nimi, to postanowiono dodać przydomek pasujący do ogólnego wizerunku, którym był Crossing. Na okładce japońskiej wersji widzimy tytuł gry pisany pionowo w zielonych kwadratach, gdzie po prawej stronie są kolejne napisy po japońsku. Natomiast z lewej strony są pokazane trzy zdjęcia w formie znaczków, logo Nintendo N sześćdziesiąt cztery, pociągu oraz zdjęcia mieszkańców, gdzie jeden z nich to pies z gitarą siedzący w krzakach i najprawdopodobniej się witający z kupującym. Okładka była stylizowana na typową wizytówkę z danego kraju, którą można wysłać danej osobie, którą się lubi i wysłać zdjęcia i nie tylko. Gra została wydana i w pełni zrobiona przez firmę Nintendo. O ich grach już się wypowiadałem przy okazji omawiania gry Yoshi Story. Jeżeli ktoś nie widział, a chciałby lekko się odświeżyć pamięć, to teraz pokazuje się w prawym górnym rogu adnotacja do tego odcinka. Animal Forest to gra w tematyce symulatora życiowego, w którym zadaniem gracza będzie opiekowanie się miastem, które imię może wymyśleć, oraz rozwijanie wszelkich możliwych czynności tak, by okolica wyglądała najładniej oraz by mieszkańcy miasta byli zadowoleni z pobytu miejsca. Po odpaleniu gry od razu pokazuje nam się pełna nazwa gry z napisem Animal Forest wraz z komunikatem naciśnij start. Natomiast w tle jest widoczny mieszkaniec, z którym gracz będzie sterował i będzie mógł dowolnie modyfikować jego wygląd oraz małe spojrzenie na gotowe miasto. Gra natychmiastowo bez przedłużania chce, by została ona odpalona, a gdy już zostanie to, pokaże się graczowi mały pies siedzący na pieńku oraz grający na gitarze, który ma na imię K K. On będzie mówił graczowi, że dobrze, że odważył się w to zagrać i nie będzie żałował żadnej decyzji. Ważna uwaga jest taka, że ten pies pojawia się tylko przy pierwszym odpaleniu gry, gdyż przy kolejnych odpaleniach pojawia się inna postać, z której dowiadujemy się o głównym celu tej gry. Nieznajoma postać nagle siedzi w pociągu, a do niego dołącza się postać o imieniu Rover. On się na początku pyta o imię naszego mieszkańca oraz o miasto, do którego się udajemy. Ten odpowiada, że to jego ulubione miejsce na wypoczynek i zawsze chętnie tam przyjeżdża. Następnie pytając się o to, co gracz będzie robił i że się przenosi, by zamieszkać w tym miejscu bez żadnej wiedzy, ten zaskoczony dziwi się, ale później idzie na zaplecze spytać się przyjaciela, który prowadzi mały sklepik, o to, by załatwił dla niego miejsce do spania. Ten się zgadza, a River informuje gracza o tym. Po rozmowie wprowadzającej stworzona postać wychodzi z pociągu, dojeżdżając do własnego miasta, a tam już na niego czeka osoba, która zapewniła mu dom, którym okazała się być postać Toma Nooka. Szybka ciekawostka. Czy wiedzieliście o tym, że można zagrać grę w grze, a dodatkowo jeszcze to będzie gra z lat osiemdziesiątych?
Animal Forest oferuje taką możliwość, gdyż w jednym z pokoi znajdują się oryginalne gry z konsoli N E S. Wystarczy tylko do nich podejść oraz je odpalić. Wersja N sześćdziesiąt cztery zawiera sobie siedem gier na N E S-a i są to Balloon Fight, Choo Choo Land, Donkey Kong, Donkey Kong Junior Math, Golf, Pinball oraz Tenis. Wszystkie gry działają w pełni, bez żadnych problemów graficznych oraz gameplayowych i można śmiało ograć tytuły, dzięki którym zaczęła się era konsoli N E S. Dodatkowo, gdy gracz skończy grać, jego wynik nie zostanie usunięty, a zapisany na karcie pamięci N sześćdziesiąt cztery, więc najlepszy wynik nigdy nie zniknie z tabeli wyników. W późniejszych wersjach zostało dodanych jeszcze dziesięć oryginalnych tytułów, plus dwie gry, które były dostępne tylko w regionie amerykańskim. Tradycyjnie to jest moment na omówienie samego gameplayu w grze. Sterowania raczej tutaj nie ma co omawiać, gdyż wszystko jest skupione głównie na czynnościach oraz na rzeczach robionych, by podnieść sobie reputację oraz by ulepszyć wizualnie same miasto pod własną nazwą. Sama grafika w tej grze, jak na rok dwa tysiące pierwszy, wygląda dobrze, choć w niektórych momentach zdarzają się niedociągnięcia, jeśli chodzi o załadowanie tekstury domu czy gruntu ziemi, jednak to są jednorazowe przypadki. Same postacie w grze są bardzo zróżnicowane i w zależności od tego, do której postaci na stworzony mieszkaniec zagada, tym różne efekty mogą się zdarzyć, jak na przykład wsparcie w projekcie, niechęć do pomocy i odmówienie czynności z powodu losowego działania. Dzięki temu gra nie jest cały czas powtarzalna i zawsze zdarzy się moment, z którego gracz może się ucieszyć i odwrotnie. Dodatkowo sama gra ma również w sobie specjalne wydarzenia działające na zasadzie dni z realnego świata. W Animal Forest możemy obchodzić takie dni jak na przykład Wielkanoc, Święto Dziękczynienia, Halloween czy Boże Narodzenie. Jest to spowodowane tym, że gra wyczuwa fizycznie wbudowaną datę, która jest ustawiana przy odpaleniu konsoli N sześćdziesiąt cztery i dzięki temu, w zależności od danego dnia, gra może zmienić szereg czynności pod daną imprezę. Sam gameplay jednak ma w sobie plus oraz minus już od razu, na starcie, więc jeden z punktów można tu dodać. Tytuł chodzi płynnie w trzydziestu klatkach na sekundę, jednak mimo to w niektórych momentach jest widoczne małe zacięcie się czy zatrzymywanie się, by gra wiedziała, co gracz zamierza zrobić. Co prawda nie jest to irytujący motyw, jednak dla takiego gracza, który będzie chciał na przykład wykonać misję na czas, by przykładowo przynieść kwiaty, by zdobyć szacunek, a gra nie będzie wiedziała od razu, o co chodzi i gracz zdobędzie dopiero po czasie, to może być lekko frustrujące. Muzyka to mieszanka prostej, przyjemnej, a czasem pięknej muzyki, która zrelaksuje absolutnie każdą osobę w każdym wieku. Wolne rytmy, wesołe tony czy klasyczne instrumenty dodają Animal Forest kolorytu oraz potrzebnego spokoju po ciężko zrobionej robocie. Trochę pojawiło się plusów, jeżeli chodzi o tą wersję, ale oczywiście odnalazły się również mniejsze minusy. Jeden z nich został już omówiony i był to problem ze stabilnością, dlatego omówiony zostanie tutaj jeszcze jeden minus. Jest to pierwszy raz w tej serii taka sytuacja, gdzie gra prawie nie posiada żadnych utrudnień i jest idealna.
Tym minusem, który pojawi się w grze Animal Forest, jest nieco ograniczony dostęp do niektórych funkcji. Jak wiadomo, N sześćdziesiąt cztery nie było potężną konsolą, a same gry na kartridżach zawierały tylko kilka gigabajtów pamięci, by móc można było zmieścić wszelkie, nawet najmniejsze detale. Jednak jeżeli zostanie porównana wersja N sześćdziesiąt cztery z późniejszą wersją na GameCube'a, to można zauważyć, że kilka opcji lub nowości z wersji GameCube pojawiło się, a na Nintendo sześćdziesiąt cztery nie było już miejsca. Fani kartridżowej wersji na pewno to zrozumią, gdyż wtedy nie mieli pojęcia o tym, że tytuł może być ulepszony o wszelkie detale, jednak patrząc dziś po latach na różnicę, to na pewno zauważą małe ulepszenie i jasno stwierdzą, że rzeczywiście czegoś brakowało w wersji na N sześćdziesiąt cztery. Podsumowując tą recenzję, Animal Forest to moim zdaniem rewelacyjny wybór dla absolutnie każdej osoby w każdym wieku, która chce się zrelaksować, odpocząć lub nawet używając wyobraźni zbudować swoje własne miasto. Przyjemna muzyka, miły klimat oraz dużo atrakcji to moim zdaniem większe plusy, które lecą do tej gry. Z drugiej strony mogą się pojawiać problemy z bugami oraz mniejszym doborem funkcji, jednak ten drugi punkt to bardziej do innej grupy jest. Dlatego kończąc tą recenzję, gra Animal Forest dostaje ode mnie w skali od jeden do dziesięciu ocenę dziewięć na dziesięć. Rewelacyjna i relaksacyjna gra o opiekowaniu się swoim stworzonym miastem, idealna dla każdego. Dziękuję za to, że obejrzałeś ten odcinek N sześćdziesiąt cztery po mojemu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcesz, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!